Dzień dobry, dzień dobry. Jest chwila po godzinie siódmej i za chwilę rozpocznę swoją chyba największą taką przygodę kolarską do tej pory, a mianowicie postaram się wjechać rowerkiem na Sa Calobra. Jeszcze trochę jest e, zmrok, półmrok w bagażniku. E, o, takie cudo wypożyczyłem. Zaraz go wyjmę, ogarnę się. Ptaszki śpiewają, no jest jeszcze wczesny ranek, temperatura około dziesięć stopni, więc tak se. No, tu mam dokładnie drogowskaz, w którą stronę trzeba się udać. Taki tunel, tu jest w rejonie taka knajpka, przy której można sobie odsapnąć, ale o tej porze oczywiście jeszcze jest nieczynna. A, no nie wiem dokładnie, gdzieś tam do góry będę jechał, o właśnie tam. <laughs> e, no mam nadzieję, że dam radę. Trochę początek sezonu kolarskiego, więc taka forma może być przeciętna, ale będzie na pewno zabawa. Do zobaczenia gdzieś tam dalej. Tak to wygląda początek trasy. A ja stamtąd przyjechałem. Słońce powolutku schodzi, widać już na szczytach. No, jest ciekawie. To jedziemy teraz sobie tam na dół, tak jak widać, a później <laughs> trzeba będzie tutaj wrócić. To będzie zabawa dopiero. Okej, ale przewyższenia konkretne, rower się pięknie rozpędza. Gęba trochę zmarznięta, bo przy tych zjazdach to po pysku daje. Ale gdzie jestem, już powoli się zbliżam do, do końca zjazdu. Patrzcie, jaki motyw. Ja cię kręcę. Przez taką grotę jakąś się przejeżdża. No i tniemy jeszcze kawałek dalej. A przy tych zjazdach to już ręce bolą od wciskania hamulców. Non-stopper. Do takiej zatoczki tu na samym końcu dotarłem. A tam jest przejście do jakiejś playa, a torrenta, coś tam takiego. O, jakimś takim tunelem się idzie. No nie wiem, jeszcze kawałek zobaczę, dokąd mnie to cudo doprowadzi. To już drugi taki tunel. I tu chyba będzie zaraz wyjście na jakąś plażę właśnie, tak mi się wydaje. Już widać jakieś kamyki. No i uwaga.
O! I uwaga, i takie coś tu mamy. Tam jest chyba wejście do plaży. A najczęściej to mijam takie stworzenia tutaj. Ich jest najwięcej. Jest ślimaczek. Hops. Droga tak ładnie wyjeżdża. Hops. I taką pętelkę robi. O, tak jak widać teraz za mną. I prowadzi tam dalej. No to ja jestem już z powrotem, tak jak widzicie przy aucie. A koniec jazdy. Piękna sprawa, cała trasa y, zajęła mi godzinę trzydzieści, z czego jeszcze no tam dosyć sporo <laughs> chodziłem, zatrzymywałem się, autopauzy nie było, więc trochę pewnie byłoby krócej. A, no naprawdę pięknie. Podjazdy są momentami wymagające, <laughs> można się trochę zasapać, ale widoki niesamowite, to wszystko rekompensują. Jeżeli będziecie w tych rejonach, koniecznie przejechać się na Sa Calobrę. <laughs> Do zobaczyska.